W środku globalnego kryzysu Polska postawiła na mądrość i praktyczne działanie. W odpowiedzi na falę migracji polska społeczność, zamiast patrzeć na różnice, spojrzała na możliwości. Firmy, przedsiębiorstwa i lokalne społeczności stworzyły miejsca pracy dla ukraińskich uchodźców, nie tylko pomagając w stabilizacji gospodarczej, ale również integrując nowych członków społeczeństwa. Pokazaliśmy światu, że inwestowanie w ludzi i ich umiejętności, niezależnie od pochodzenia, przynosi korzyści wszystkim. To fenomen polskiej przedsiębiorczości i solidarności. Gdy łączymy serce z praktycznym podejściem, całe społeczeństwo zyskuje.